Morawiecki to kłamca, kłamca, który ma już zarzuty. Dzień dobry. Dzisiaj będzie o Morawieckim, ale też pozostałych z Prawa i Sprawiedliwości, dlatego że Morawiecki był parę dni temu w Najwyższej Izbie Kontroli na przesłuchaniu, dlatego że kolejne nieprawidłowości są mu stawiane. Oczywiście przed wejściem do Najwyższej Izby Kontroli chętnie zabrał głos, ale już po wyjściu z Najwyższej Izby Kontroli gdzieś czmychnął i tylko w internecie zaczął się znów odgrażać, że jak wygrają wybory, to wiecie, oni tutaj wszystkich nas pozamykają, że to są nielegalni prokuratorzy, nielegalna Najwyższa Izba Kontroli. No wiecie, w internecie krążą filmiki, jak to Morawiecki się cieszył, jak Marian Banaś zostawał prezesem NIK-u, bo myślał, że Banaś, tak jak i on, będą marionetką Jarosława Kaczyńskiego i Banaś będzie robił kontrolę i po kontrolach będą tylko laurki, a tutaj zaczynają się problemy, dlatego że Mateusz Morawiecki był nieuczciwym premierem. Zresztą dowód na to jest niepodważalny. To jedyny premier po 1989 roku, który ma postawione prokuratorskie zarzuty za wybory kopertowe. Na razie za wybory kopertowe. Mateusz Morawiecki zeznawał w sprawie afery Getback, zeznawał w sprawie Państwowego Funduszu Rozwoju i zeznawał w sprawie Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. W ogóle ta Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych to mam wrażenie, że to taka była skarbonka w rękach Morawieckiego, no bo Ziobro miał swój Fundusz Sprawiedliwości, a Morawiecki miał swoją Rządową Agencję Rezerw Strategicznych. Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych to instytucja, która zabezpiecza nasz kraj, zabezpiecza obywateli naszego kraju na wypadek kryzysów. Ona miała swoją rolę do odegrania w sytuacji covidowej, ma swoją rolę do odegrania, jeżeli chodzi o wojnę w Ukrainie. Natomiast Mateusz Morawiecki wykorzystywał Rządową Agencję Rezerw Strategicznych do swoich planów politycznych i pozazdrościł pewnie Ziobrze, że skoro kumple Ziobry, kolesie od Ziobry mieli Fundusz Sprawiedliwości i na nim się uwłaszczyli i z tych pieniędzy robili kampanię wyborczą, no to on chciał tak robić z Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Zresztą nie jest tajemnicą, posłuchajcie. Ostatnia kampania do Parlamentu Europejskiego i ludzie Morawieckiego mieli gigantyczne pieniądze na kampanię wyborczą. W województwie łódzkim był Buda, gdzieś tam na północy był Meller, na południu był Dworczyk, może nawet ktoś jeszcze. Oni mieli no, milionowe, śmiem twierdzić, budżety, jak porównuję je na przykład z innymi kampaniami wyborczymi. No skądś te pieniądze mieli. Podobno było tak, że były prezes tej agencji, bardzo dobry kolega Morawieckiego, wiecie, ten, który był na wakacjach w Turcji i zamiast z Turcji wrócić do Polski, to jakoś mu się pomyliły loty i poleciał do Londynu i tam go pyk, zamknęli w areszcie. No to też już coś pokazuje, że facet został zamknięty w areszcie. On miał mieć takie żółte karteczki. O, ja Wam pokażę, jak to tak wygląda. O, takie żółte karteczki. I na tych żółtych karteczkach miał zapisywać zlecenia dla firm. Dla firm, które podpisywały umowy z Rządową Agencją Rezerw Strategicznych i najprawdopodobniej odpalały dole. No i to sprawdza prokuratura, między innymi kontroluje Najwyższa Izba Kontroli, komu te dole odpalały. Jednym z tych, który dostawał duże zlecenia, był Paweł Esz. To jest ten zawodnik, który ukrywał się na Dominikanie. No, oni wszyscy niewinni, jeden Londyn, drugi Dominikana, ale facet ściągnięty i mówi, jeżeli jest tak, jak wszyscy przypuszczamy, jeżeli na to są dowody, że Kancelaria Prezesa Rady Ministrów, czyli Morawiecki Dworczyk, przekazywali do Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych zapotrzebowanie, Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych dawała zlecenia na grube miliony publicznych pieniędzy do wybranych firm i te firmy dzieliły się zyskiem z ludźmi Morawieckiego, no to afera gotowa, niegospodarność, korupcja, wyprowadzanie publicznych pieniędzy, defraudacje i tak dalej. No i ja się nie dziwię, że oni są dzisiaj tacy wystrachani, bo oni grożą. Każdego dnia chodzą i grożą, dojdziemy do władzy, wszystkich was pozamykamy. No tylko że nas będzie można pewnie zamykać politycznie. Oni nie są zamykani politycznie. Oni nie mają zarzutów politycznych, bo od przejęcia władzy minęło 15 miesięcy. Czy wy naprawdę uważacie, że gdybyśmy chcieli politycznie podchodzić, mówię my parlamentarzyści, my koalicja 15 października, to czekalibyśmy 15 miesięcy? Przecież w grudniu było przejęcie władzy, poczekalibyśmy styczeń, luty, marzec zeszłego roku, trach po robocie. Pozamykani, aresztowani. Nie. To robi prokuratura, ona działa niezależnie, ona działa w swoim rytmie, mi czasami się to bardziej podoba, mniej podoba, bo ja bym osobiście wolał szybciej, niektórzy ludzie też woleliby szybciej, natomiast no to nie ma nic wspólnego z polityką. Ale wracając do Morawieckiego. On wczoraj wyszedł z tego NIK-u, nic nie powiedział, bo wie, że pewnie lada moment prokurator generalny wystąpi z wnioskiem o uchylenie immunitetu w innych sprawach. Jak Sejm uchyli immunitet, będą nowe zarzuty. No bo słuchajcie, takiej sytuacji nie było. Oszust, kłamca, były premier z zarzutami, no to już powinno go dyskredytować, dyskwalifikować z bieżącego uprawiania polityki. A jeszcze na dodatek w kwietniu idą z Kaczyńskim na zeznania w sprawie Funduszu Sprawiedliwości. No Kaczyński przecież Ziobrę Próbował ostrzec czy ustrzec, Ziobro go nie posłuchał, a Morawiecki był zwierzchnikiem Ziobry, bo on był premierem, a Ziobro był jego podległym ministrem. No naprawdę, skala tych nieprawidłowości jest przerażająca. Jak dodamy do tego, że Romanowski na Węgrzech siedzi i zamiast wykonywać swoje obowiązki parlamentarzysty, to siedzi i zajada leczo pod garniturem Orbana. Matecki w areszcie, no zachorzał podobno bidulek. No taki był, kurczę, hardy, jak tutaj po dachach latał w Sejmie, a teraz chory. No choroba nie wybiera oczywiście, ale coś te choroby tak się, kurczę, do tych polityków PiSu przyklejają, bo jak rządzili, to wszystkie zdrowe byki były. No jak trzeba było przekręty robić, to byli pierwsi, ale jak teraz trzeba odpowiadać, to chore bidulki. Jeden operację na przegrodę, drugi gdzieś tam w szpitalu, trzeci w areszcie chory. No niech to lekarze oceniają, natomiast wygląda to co najmniej dziwnie. No tacy byli twardzi, a teraz wszyscy mają problemy. Więc problemów Mateusza Morawieckiego ciąg dalszy. Oprócz jego aktywności internetowej i aktywności na konferencjach prasowych, tych gróźb, no bo to są takie pogróżki, o których mówiłem, nic z tego tak naprawdę nie wynika. Natomiast ja dzisiaj raz jeszcze chcę zadeklarować w imieniu i Lewicy, ale też całej koalicji 15 października. Wszystko zostanie dokładnie wyjaśnione i zweryfikowane. Winni zostaną pociągnięci do odpowiedzialności. To i o tym będzie decydowała prokuratura, stawiając zarzuty, akt oskarżenia, a decyzję będzie podejmował niezawisły sąd. I na nic zdają się te krzyki, huki, podskoki, te nocne wywiady Kaczyńskiego, to straszenie, to łączenie, była na przesłuchaniu, później umarła. To jest tak naprawdę głos rozpaczy ludzi, którzy 8 lat rządzili Polską i byli takim wrzodem na mapie naszego kraju i ten wrzód się tak przemieszczał w różne części. A to Fundusz Sprawiedliwości, a to wybory kopertowe, a to spółki Skarbu Państwa, a to dodatkowa fundacja, a to dotacje, a to ministerstwo, a to jednostka podległa ministerstwu. Jakbyśmy tak te wrzody wszystkie porozstawiali, to tak naprawdę gdzie instytucja publiczna, tam wrzód, który ma wielki napis Prawo i Sprawiedliwość, trzeba wyciągnąć kasę, trzeba nakraść, trzeba zarobić, ile tylko można, żeby napakować własne kieszenie. Więc za to pakowanie do własnych kieszeni dzisiaj, panie, panowie z PiSu, jest odpowiedzialność i ta odpowiedzialność będzie was dotyczyć. Gdybyście nie kradli, dzisiaj byście spali spokojnie. Kradliście, to dzisiaj macie nieprzespane noce, to wasza wina, wasza odpowiedzialność i wy będziecie za tę odpowiedzialność ponosić swoje konsekwencje. Oczywiście proszę o subskrypcję, proszę o komentarze, proszę o oglądanie. To są sprawy ciekawe, to Was interesuje, o tym często mówicie, więc na bieżąco będę Wam te sprawy relacjonował, żebyście wiedzieli, co w danej sprawie się dzieje.